Dzisiaj dowiemy się, co pływa najszybciej na świecie. Szybciej niż ta kaczka. A ja będę jeszcze szybszy, już jestem, patrzcie, uwaga, wyścig z tymi głupimi ludźmi. Dawaj, dawaj, ale szybko teraz pływam, o, na maksa. To już jest chyba najszybciej na świecie. I co, głupia kaczko, głupio ci? I które teraz miejsce? Co? Ostatnie? Dobra, jak pokonam tych głupich ludzi, to przejdziemy do kolejnej krainy i tam będą najszybsze rzeczy. Ale ja oczywiście będę jeszcze szybszy. Tak będę pływał, tak... Szybko ćwiczymy tu pływanie. Ja muszę się dowiedzieć, co jest najszybsze na świecie i to pokonać. Dobra, wystarczy ci już tego pływania, dziadu. Pokonuj tych ludzi tam. Dawaj, teraz pokonasz, teraz pokonasz. O! 1018 k. Jak ja teraz na pewno wszystkich wyścignę. I o! Piąty skakałem, skakałem tam. Tak o robił, tak o. Au, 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 au. Już za stary na takie zabawy jestem. Coś mi się wydaje, że bym potrzebował peta. Nie, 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 że peta. Nie, zwierzątko. O czym wy myślicie? Już ja was znam. Tu są zwierzątki. Leci, leci, leci. Ty, 1,4x. No i teraz się trenuję. Plus 5, plus 5. Ale ja głupi jestem. Po co ja w to gram w ogóle, jak w to grać nie trzeba? Wchodzicie w prezent. 50, 100, 150 winów. Boosta dostałem. Tu, ja cię kręcę, szczęście. <gasps> I jeszcze peta za 3 minuty. Ale ja głupi. No tak się wygrywa, tu trzeba tylko czekać. Jeszcze tu darmowy pet. 2,5. A ja przed chwilą straciłem 3 puchary na te badziewie i mi dało 1,4. Teraz możemy otworzyć te dwa jajca. I... O, 2,6, świnia! Tak robi świnia. Ale świnia chyba nie pływa najszybciej na świecie. No, widzicie? Wcale szybko nie pływa. No i znowu świnia! Ale jak założymy świnię, to ile ja dostaję teraz? Ej, tu jest za darmo, za darmo jest fre! Ale jaja busty za darmo dają! To jak ja założę jeszcze z 30 kont, to będę miał milion darmowych boostów. Zaraz zobaczymy, czy mnie nie oszukują. Jeszcze legendę dostałem! Ile teraz idzie? Podwójne winy, podwójne treningi, super normalnie szczęście. O nie! Oszukują w szczęście. Trzeba zgłaszać dziadowską grę za oszustwo. Widzicie to? 29, 29, 29. Ja to po 3 razy użyłem, powinno być 1,5 godziny.
Złodzieje!
No i które miejsce teraz? Które miejsce dostanę? Ja muszę być najszybszy. O, lecisz, pa, wyścigłem dziada. <laughs> Nup, nup, nup. Patrzcie! Trzecie miejsce! No mam 300 pucharków. No i zobaczymy, czy takie 800% szczęścia. Powinienem dostać najlepszego. No i co? Świnia mi poleciała! Mówiłem, że oszukują, mówiłem. O, kolejne fre. Ale jaja! Za 2 minuty dostanę peta za 300 robuxów. A inne fre to oszustwa, bo tu trzeba 2 dni grać, a tu 45 minut. Tyle to nie będę. Nie cackamy się, idziemy na VIPa. 99 robuxów, co za scam. Ale chlapie tą wodą, ale chlapie! Ale leci po 1000! Szkoda, że nie złotych, bo jakby to były złotych, 1000 złotych, to bym se robuxy przynajmniej kupił. Kilka rebirthów se zrobiłem. I teraz co? 1500! I mam fre! Dawaj go! O! Ma 100! Matko, boję się. Teraz zamiast 1500 zakładamy i dostaję 5000. Co? 1 razy 100 to nie jest 100? Czy te wszystkie gry muszą tak oszukiwać? Jak ja mam być najszybszy na świecie? Skąd mam się dowiedzieć teraz, jakie zwierzę, co jest najszybsze na świecie? O, darmowy spin! Kocham tą grę! Dawaj, spin jeden teames. Kręć się, kręć, la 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 la. Aha, 600 speeda. Jak ja już mam 400 tysięcy! Dobra, dawaj VIPa! Razy 2,5 sped. O, speda to chcę szybko, dużo speda chcę. I teraz? To chyba nie działa, oszukali mnie, to dalej idzie tak samo. No ale jaja, no! A tu podwójny trening? Dawaj mnie to! O, teraz idzie, teraz idzie! Idę was pokonać, dziady jedne! Tak się dziadów pokonuje, patrzcie na to. 3, 2, 1 i sium! Ło, ale lecę, naprawdę! O, pierwszy jestem! <laughs> Ha, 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 nuby, nuby, nuby! Jestem najlepszy! Ale dopiero z ludzi. O, ci ludzie to lamusy. O, no mówiłem, że scam. Widzicie, teraz mi te bonusy zniknęły. Zgłaszam ich. Ukradnęli bonusy. To jest kolejna gra do zbanowania. To my idziemy na kolejną wyspę i teraz zobaczymy, co jest najszybsze w pływaniu na świecie. O, mówiłem, że kaczka. Że kaczka nie, bo ma piąte miejsce. Potem jest jakiś gościu, jakiś gościu. Delfin! Delfin jest szybki. I potem jakaś baba. Ja ich pokonam. Bo od kaczki i delfina są jeszcze szybsi. No ciekawe, kto jest jeszcze szybszy od babki i delfina. Nie licząc oczywiście mnie. Mua, mua. Do roboty pływaj, dziadu. Ej, jak on tu wolno pływa, to jest znowu jakiś scam. To ile ja tu niby Który ja tu będę? Ha, jestem szybszy od tej kaczki, ha, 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 ha. Kaczka to noob, kaczka to noob. Taj, piąte miejsce. Co ja se za to kupię? O jaja. No, no, ile to da? Co? 10, 21, 27. Najlepszy pet za 4 miliony ma tylko 36. 36! Jak ja za darmo dostałem 100. Dobra, dawaj za stówę. W sensie stówę za 3 stówy. Że za 300, 100, 100 za... Dobra, pałę z matmy miałem. Ale kupuję tutaj. Chodźcie, teletubisie, na VIPa. Na VIPa mamy, bo kupiliśmy... Co? 199 robuxów znowu? Przecież dopiero zapłaciłem za poprzedni basen. Ta, super. Cebulson jest głupi, Cebulson zapłaci. Ale tu jak macha. Dobrze, machaj. 298 tysięcy. To ja czuję, że my potrzebujemy kolejnego peta. A tu może być lepszy w tym jajcu. Dawaj, dawaj, dawaj te jajco. Otwieramy jajo specjalne i dawaj super peta milion. Aaaa! Czemu 80? Znowu mnie oszukali. Dobra, niech będzie 80. Dodatkowe dwa pety za 999 Robux. Przecież tak dużo to się nawet policzyć nie da, ile to jest. Se chyba jaja robicie. Dobra, lecimy, ja się muszę dowiedzieć, kto jest najszybszy na świecie. Ja mam być najszybszy, ja mam pokonać. O, cwaniaczki. Dawaj, ja teraz płynę. 3, 2, 1, lecisz, lecisz, delfina Ole, wyrwałem dzidę. Ale płynę, ja cię kręcę. I teraz patrzcie, trzecie miejsce już. Sekundy mi do tego delfina zabrakło. Dobrze, że mam darmowego auto rebirtha. Bo teraz jak wygram takiego meczyka. Znaczy no prawie wygram, prawie. No trzecie miejsce to prawie wygrana, tak? To od razu mam 0 pucharków, bo mam rebirtha. A wtedy się więcej tu dostaje. Tu okulary jeszcze są, dawaj te. Jak ja wyglądam? Jak cyklop z X-Menów po roku wiadomo gdzie. I co teraz po 400 tysięcy, ta? Ja cię kręcę, to idzie tak wolno, że ja się tu zaraz ze nudów się zanudzę. To chciałem powiedzieć, na pewno to chciałem powiedzieć. Dobra, jak ja już mam 100 milionów, to ja na pewno będę szybszy niż ten delfin i niż ta babka. Dawaj, bierz okularki, cyklopie. A może mogę już lepsze? Ło, najlepsze! To ja teraz jeszcze więcej będę dostawał? 497. Dobra, wypchaj się, wypchaj się tym basenem. Ja teraz szybszy od delfina jestem. 3, 2, 1, dawaj Cebulson, dzida, dzida. Ło, jestem szybszy, goń tą babę, goń. No nie, kobietka ta jest szybsza ode mnie. Czemu? Jeszcze nie wytrenowałem się tak. Ale szybszy od delfina. I co? Delfiny nie są najszybsze na świecie, nie pływają najszybciej na świecie. Zaraz się dowiemy, kto najszybciej na świecie pływa. Tylko musimy tu się dostać i pokonać tą kobietę. Czyli ja muszę tak sobie 500 tysięcy razy to jeszcze przepłynąć, bo ta głupia gra mi tak każe. I wtedy dostaję co chwilę winy, robi mi się głupi rebirth, i sobie mogę traila nałożyć. Po co mi to? 14 rebirthów zrobiłem. Co ja robię ze swoim życiem? To ja chcę wiedzieć. A właściwie po tym wyścigu to już będzie 15 rebirthów. I po co mi to wszystko? Że niby 31 razy szybszy trening? Patrzcie, jak to idzie. 517 tysięcy.
To w ogóle nie idzie!
Ja mam się dostać do kolejnej krainy, przecież ja tu umrę. Ja już nie wiem, co ja mam robić, widzowie. Ja już to z milion godzin gram. Może te dziadostwo ulepszę. Kupię tego dziada. Znowu pieniądze wydaję. I teraz tego dziada, craft, 150! Ja myślałem, że to będzie miało z 300. O i teraz muszę to odkupić. Super. I co? I dostaję po 600. Ja już tego dłużej nie wytrzymam. Musimy się dowiedzieć, co jest najszybsze na świecie. Kliknij szybko suba. <laughs> A kto nie klika, ten jest dziad. Idziemy pokonać tą kobietę, bo to jakaś królowa jest. Chodź tu, królowo. No, cwaniaro. 3, 2, 1. Easy. Pokonałem ją, pokonałem ją w końcu, dziadówę. Tak jest! <laughs> Idziemy do kolejnej krainy! Aha, 45 milionów winów, ta? Nie, no jasne, przecież ja se przejdę to jeszcze 500 tysięcy razy, żeby to dostać, bo nie mam co robić, nie? A najlepsze jest to, że jak mam autoklikera, to w ogóle nic nie trzeba. O, proszę bardzo, dziękuję. Samo się wygrywa, samo się włącza, wyłącza, wszystko się samo robi. Nie, nie, to nie ten autokliker w myszce. To ten autoklik, OP-klik. Normalnie zapłać pieniądze i będzie ci samo grało, nie? Co się będziesz męczył? To teraz mogę iść teraz do następnej krainy, musimy pokonać dziadów. O, a widzicie tą w ogóle laleczkę? Wiecie, co to jest? Ja wam powiem, co to jest. Ta lala to jest najlepszy pet w grze, 1000x za 5000 robuxów. 5000, wiecie, ile to jest? Za 5000 robuxów to jeszcze można jakąś pralkę kupić. O, 5000 robuxów kosztuje 299 zł. No mówiłem, że już pralkę można kupić, no. Ale możecie mieć za darmo tego peta, czyli to prawie możecie mieć pralkę za darmo. Wystarczy, że zagracie 15 dni. <laughs> 15 dni trzeba być online, żeby to dostać. Mi już po 2 godzinach mózg paruje, a co dopiero 15 dniach. Idziemy dalej, ja chcę się dowiedzieć, jakie jest najszybsze zwierzę na świecie. I ja będę szybszy. O, mamy grzyba. No, widzieliście? Grzyby szybko pływają. Jak ktoś nie wiedział, to znaczy, że jest głupi. Wychodzi na to, że ja też jestem głupi. To ta gra jest mądra. Grzyby są najszybsze. Potem są meduzy. O, taka meduza jest też prawie szybka.
Co za bzdury w tych grach, ja nie wiem. Potem taki kot budowniczy, on jest szybki, wróżka i krokodyl. O, krokodyl jest prawie najszybszy na świecie, bo tu jest kolejny świat! Czyli tam jest jeszcze ktoś szybszy, jeszcze szybszy od krokodyla, czajcie to. I to niby to coś jest takie szybkie, jak to zobaczcie, tylko siedzi i nic nie robi, tylko go głaskać trzeba. To jest krokodyl, ta? O, ciekawe jeszcze ile tutaj VIP kosztuje niby, no. 300 robuxów, ja nie wierzę. Ja tu zbankrutuję! Dobra, ja muszę być szybszy od tego kroko coś tam. Już wiem, czemu krokodyl jest najszybszy. Bo się mówi, że ktoś da dyla, tak? Że szybko ucieka, daje dyla. Kroki, że kroki, wiadomo. A to jest krokodyl, że szybko kroki robi i daje dyla. Dlatego krokodyl jest taki szybki i się tak nazywa. Bo robi szybkie kroki i daje dyla. W szkole tak powiecie i szóstkę macie. Normalnie wszystkie, z każdego przedmiotu wam dadzą szóstkę za takie informacje. Nikt tego nie wiedział. Czerwony pasek, normalnie wszystkie oceny na 6, średnia 6,0. Cebulsonn wam powiedział. Cebulsonn bawi i uczy. O, ja tu po 12 milionów i cyk! To pokonamy tego krokodyla, no. Krokodyl, on daje dyla i bo robi kroki, chodź. I zium. O, zara, który jest? A! Grzyba pokonałem, grzyba pokonałem. Ej, no czemu mi... Ej, nie działa mi ten kliker. Ta, super, zapłaciłem za autoklikera i nie działa, nie? 300 robuxów! Przynajmniej grzyba pokonałem. Piąte miejsce, nie wierzę. Ja cię kręcę, piąte miejsce. 26 sekund płynąłem, krokodyl płynie 6. Czy ta gra próbuje mnie wykończyć? Ja tu będę ćwiczył i ćwiczył. Aż mi tu ręce od klikania uschną. A takie cwaniaczki z nich, czyli na kolejnej wyspie kolejny jest za 300 robuxów. Tylko pieniądze i pieniądze by chcieli. No dobra, no co, Cebulsonn nie kupi? No kupi, kupi. No ładny ten pecik. Zakładamy. I to mi nic nie dało! Ja dostaję po 15 milionów zamiast 13. Czyli ja tu będę ćwiczył kolejne 5 godzin. Wejdę na ten głupi wyścig, wydam 5 miliardów robuxów. Będę się tu ścigał i muszę sam klikać, bo oczywiście autokliker za 300 robuxów nie działa. I będę tak klikał i klikał i tutaj pływał, żeby co? Żeby czwarte miejsce zająć i nic z tego nie mieć. Mam to gdzieś. Nie obchodzi mnie to, kto jest najszybszy na świecie. Nic mnie to nie obchodzi. Ta gra tylko oszukuje na pieniądze. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz. Uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.